Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Mateusz i dzisiaj otwieram kolejną przesyłkę. Zamówiłem trochę monet. Znalazłem je gdzieś tam na OLX-ie w mojej okolicy. Nie pamiętam nawet dokładnie gdzie. Poprosiłem pana, żeby mi wysłał. To było ogłoszenie lokalne. No i przyszły. Wyhaczyłem tam jedną srebrną monetę, więc postanowiłem to wziąć. Zaraz zobaczycie jaką. Z paczki już jej wyjąłem. Leżą one u mnie tak naprawdę od dawna w tej folii. Przyszły już jakieś półtora tygodnia temu. Kompletnie o nich zapomniałem i nie miałem czasu też nagrać filmu, a nie chciałem ich tak otwierać. Ale zobaczcie, są. Są. Mamy zestawik monet. Ja może przybliżę. Co się rzuca w oczy? Łuska jakaś tam. Na łuskach to ja się nie znam. Ale jakaś zjechana, tego nie widziałem w ofercie. Mamy tutaj monetę z Wrocławia. To widziałem i ona mi się też strasznie podobała, więc ją chciałem mieć. Katedra Wrocław, Syzyfki, Dukaty 2 wrocławskie. Mamy taki złom z PRL-u, czyli 20, 100 zł, 50 groszy. Z żadnego roku one ciekawego nie są. Tutaj widzę dość fajną monetę. 10 zł, 20. Tutaj 5 kopiejek z 84. Tutaj jest ta srebrna moneta, widzę ją. 2 zł 10. Jakieś tam grosze z PRL-u, jak widzicie. 20 zł tutaj. A, to jest złotówka z PRL-u. Zjechana, więc pewnie z 49. Nawet polski grosz, to mi się nie podoba, że polski grosz się tutaj znalazł. 10 zł, 5 zł i tutaj jakaś moneta w kapselku. Jak się nie mylę, z tego co widzę, to jest 10 feningów. Niestety rok jest tutaj nie do czytania. Ona nie jest z tego co wiem dużo warta, pewnie jakieś 3 zł, 2, pewnie nawet nie. Tą już monetę pokazywałem. Tutaj mamy kopię. To się dowiedziałem, mam już taką w swojej kolekcji. To są monety z Wrocławia. Da się je kupić, takie kopie, no to wiadomo, to widać, że to jest podróbka. No i mamy głowę kobiety, więc dobrze ją wyhaczyłem. Srebrna moneta, 2 zł z 33 roku. Naprawdę ładna. Zobaczcie ją jeszcze może na przebitce jakiejś, jak ona wygląda tak mega z bliska. Przechodząc dalej, 10 zł.
No i to. No to niestety jest falsyfikat, to jest podróba. Jak widzimy i tak porysana. To już widziałem na tej aukcji. I to by nie było prawdziwe, to jest za grube. Ma inną wagę. Bo tą monetę sobie się przyznam, sprawdziłem. No i to jest falsyfikat z tego, co udało mi się. Szybka zmiana sprzętu i jestem już ponownie. Zobaczcie, jaka ta moneta jest ładna. Gdyby ona była prawdziwa, pewnie byłaby coś warta. No niestety nie jest. Sprawdziłem teraz w sumie, jak mi pada akumulator. Jest to moneta z 1536 roku, gdyby ona była prawdziwa. Jest to srebro, no to akurat nie, to jest stal, czy tam jakiś inny powszechny metal. Jest to źle wykonana podróbka, to widać od razu, że to jest falsyfikat. Jest to szóstak. Szóstak elbląski dokładnie. No, tylko że szkoda, że podróbka. Zobaczmy, ile katalogowo kosztuje 2 złote z głową kobiety. Bo to mnie ciekawi. Korzystam z katalogu Fischera oczywiście. Tego, którego już wam pokazywałem. I mamy, widzicie, 2 złote, 33 rok, 15 zł w stanie trzecim. No, 15 zł pewnie już nikt za nią nie da. Powiedzmy, że te 10. I tak myślę, że nie wyszłem źle. Zobaczcie. To są skarby, które udało mi się znaleźć. Nie patrzę na ten złom. Myślę, że ten złom i tak komuś tu odsprzedam. Nie wiem, ile warte są te monety z Wrocławia. To jest złom, tyle było złomu, więc i tak dużo. Te monety są ciekawsze. Te monety pewnie 4 zł kosztowały, powiedzmy, to nawet dychę. To też, no za taki stan to nikt nic nie da akurat. To nie. Ta monetę sprawdziłem też około 5-10 zł, więc powiedzmy nawet 20. Ta też dychę, więc 30 zł, więc już wyszłem na plus. No i gdyby ta moneta była prawdziwa, no ale cóż. Zaraz wam ją również pokażę w katalogu internetowym, jaka to jest dokładnie moneta. No, kurde. Zobaczcie sami. Przybliżę wam ją teraz. 1536 rok.
Szóstak elbląski, no niestety. Falsyfikat. Bym chciał taką mieć prawdziwą. Ale to się raczej prędko nie stanie. No ale dobra. Teraz pokażę wam tą monetę w katalogu, już wam pokazuję. Zobaczcie, weszłem właśnie na katalog Fortress katalog. No i to jest ta moneta, to jest szóstak elbląski. Widzicie? Niestety cen nie mam, bo bym musiał subskrypcję wykupić. Ale jest to stopień rzadkości R6, czyli od 25 do 7 sztuk. Więc jest ich bardzo mało na rynku. To jest dokładnie ta moneta. Tylko że to jest prawdziwa, jak widzicie, metal AG, waga 5,34, ta jest o gram cięższa. Średnicy nawet nie mierzyłem. No i co? To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Film nie był za długi. Do następnego.